Czołem uczniowie pierwszych klas. Starsza kolega wita was. Czego wam życzyć na początek? Życie dobre kolegów i same w piątek. Żeby nikt mnie szkoły nie bał, bo nie ma czego, bo nie trzeba, bo polska szkoła jest wesoła.
Jeszcze wam jedną radę dam. W szkole nikt nigdy nie jest sam. Gdyby się kłopot zdarzył czasem, zaraz odwiedźcie piątą klasę. Za- znajdzie się sposób na zmartwienia, czołem pierwszaki powodzenia.
Sięga do pasa, druga klasa to szkoła kasa, trzecia i czwarta klasa uparta, piąta i szósta maluje usta, a ze szkole i przedszkole tańczą mamy trole.
Chociaż jestem taka mała, wiem, szkoła jest wspaniała. W szkole jest klasa i dużo dzieci, a czas nauki tak miło leci. Piękne literki piszą w zeszycie, to szybko, że jak nie wierzycie.
Z literkami śmieszna sprawa, raz w abecadle chciały się zabawić i kłóciły się zajadle, jakby się ustawić.
A czy ciało się być bez albo nie ciało? C i D zgubiły wiersze, E pod stół zaczęło. Otoczyło się, toczyło, aż małe spadło. Tylko miejsca się kłóciły, całe abecadło. Nagle słychać głosik Anki. Cicho mi tej chwili, macie taki do czytanki, jak was ustawili. Pisanie to wielka sztuka, pisanie to wielki rzut. Nim pięknie wyraz napiszesz, plaży się czeka brud. Chociaż mało mamy lat, tak naprawdę niewiele, choć lubimy piłkę grać i pojeździć rowerem, choć na wszystko mamy czas, tyle zabaw nas czeka. Wiemy, że każdy z nas wyrośnie, każdy z nas na wielkiego, wielkiego, na człowieka. Bo co może, to może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, my chodzimy.
Się z tym. Mały człowiek, tak jak ja albo ty. Na podwórku fajnie jest, można sobie pobiegać, pograć w kapsle można też, można chodzić po drzewach, można łapać do rąk kolorowe motyle, albo się ukryć tak, by nikt nie widział nas i polecieć do słońca choć na chwilę. Bo co może, co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, my zgodzimy się z tym. Właśnie tyle lat, co człowiek. Właśnie tyle lat, co my ma i Bolek, i Lolek, a więc może ja lub ty odegramy ich rolę, albo któryś będzie kimś najważniejszy na świecie. Będzie miał tyle sił, dołoży wszystkich sił, aby były szczęśliwe wszystkie dzieci. Bo co może, co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, my zgodzimy się z tym. Może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Chodzą suche, narzekają więc ruchy, powtarzają niewesoło, sił będziemy brać szkołę. Chciał uciekać Jasio mały, ale Konrad trek bywały. Wytłumaczył mu kolego, ślubowanie to zupełnie coś innego. Musisz przyrzec, że bez przerwy będziesz dbał o pani Newy. Będziesz uczył się staranie, zachowywał nienagannie. Gdy umowa taka stanie, to jest właśnie ślubowanie.
Ślicznie. Dziękujemy bardzo serdecznie naszym dzieciom. Pięknie powiedziałyście swoje wierszyki. A teraz przystąpimy do pasowania. A Ewa, proszę upewnić się, że dzieci ładnie stoją do, do, i każdy w fajnych takich odstępach, tak? Ustaw je ładnie. Ada, pomóż, jakbyś mogła, tak? Równiuteńko. My, uczniowie
My uczniowie
klasy pierwszej
klasy
Polskiej Szkoły
Polskiej Szkoły
imienia Marii Skłodowskiej-Curie
imienia Marii Skłodowskiej-Curie ślubujemy
ślubujemy być wzorowymi uczniami,
być wzorowymi uczniami,
dobrymi kolegami,
dobrymi kolegami,
pilnie uczyć się
pilnie uczyć się
języka polskiego,
języka polskiego,
godnie reprezentować
godnie reprezentować
imię naszej szkoły,
imię naszej szkoły,
a swoim zachowaniem
a swoim zachowaniem i nauką sprawiać radość
i nauką sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Rodzicom i nauczycielom.
Arianna Mirski.
Pasujecie na ucznia polskiej szkoły.
Wiktoria Horoszko.
Pasujecie na ucznia polskiej szkoły.
Vanessa Urban.
Pasujecie na ucznia polskiej szkoły.
Henry Gierlak.
Pasujecie na ucznia polskiej szkoły.
Nathan Szymański.
Pasujecie na ucznia polskiej szkoły. A teraz mamy upominki dla naszych dzieci. Poproszę jeszcze tutaj komandora Mroza razem, e, razem do nas, dobrze? I teraz tak, e, poproszę, aby e, komandor porucznik Hubert Mróz i wychowawczyni Ewa Kadelski oficjalnie pogratulowali nowym uczniom poprzez uściśnięcie im dłoni, wręczenie dyplomów i upominków oraz zrobienie pamiątkowego zdjęcia z każdym dzieckiem, dobrze?
Super. Natanek Szymański, gratulacje. Natanek, to jest dla Ciebie. Proszę. Prawą rączkę, super, Natan. I spójrz jeszcze na panią Asię. Pokaż dyplom. Odwróć dyplom. Odwróć dyplom. Tak, zdjęcie. Super. I tutaj jeszcze tutaj do mamy. Amelcia, teraz Vanessa Urban. Gratulujemy za wytrwanie, tak? Proszę bardzo, proszę. Vanessa. Jeszcze zdjęcie. Poczekaj jeszcze.
Tu na mnie, kochanie. Jeszcze
Wiktorcia, gratuluję tobie. Tak? Super, świetnie. Jeszcze zdjęcie. Odwróć to.
Jeszcze jedno na mnie.
Super. Teraz idziemy do Bartusia.
Gratulujemy wszystkim pierwszakom, dziękujemy wszystkim gościom, wszystkim dzieciom, nauczycielom, rodzicom. Bardzo serdecznie dziękuję.
Tam do was, do... ja ci zrobię zdjęcie. Idź. A tu się pokaż. Tutaj patrz na nas, Antoś. Jej! Ale pierwszaki ekstra. Antoś, pan rob... Wszyscy robimy zdjęcia, okej?
Ja idę do